Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Dyntka Video serwera Karna. Standardowo poranek rozpoczęliśmy od spalenia staminy. Jeszcze przed save serwerem Grimy wciąż były boosted, jednak nasz MS nie miał dostępu na katakumby. Szukaliśmy alternatyw. Miałem akurat prey na summer elfy, to i tam poszliśmy. W sumie ekspiło się bardzo luźno, mimo że osobiście nie lubię tego spota. Miałem w sumie coś koło 5,6 kk na godzinę, przy czym res nie wyrabiał, a nie mieliśmy jeszcze dostępu za portal na górze. Po jednym refilu zmieniliśmy spota.
Kto tak paskudnie ścierał te warzywa na sałatkę? Minotaur.
<laughs> Sprawdziliśmy katedrę. Wczorajszego listu już nie było, a widzieliśmy, że ktoś był wpisany na sam dół. Chcieliśmy pobić sobie chociaż piętro -6, więc wbiliśmy tam przy okazji zahaczając na -8, które jak się okazało było wolne. Tak więc zostaliśmy tam aż do SS-a. Po przerwie chcieliśmy jeszcze dopalić boosty na piętrze -6. Dzięki temu wbiłem 257 level oraz w końcu ukończyłem bestiarkę na zielone spektry. Wpadło kolejne 50 punktów. Po huntach jak co dzień wziąłem się za daily taski. Zrobiłem sobie misję sneaky na Raska Kun i poszedłem ponownie próbować złapać Ursagrodona.
O, dobra. Chwila prawdy. Uwaga, Ursagrodon. Raz. Dwa. Trzy! Kurwa, nie ma. <laughs> Już myślałem, wziął mi róg, zniknął. Następnym razem, jutro spróbujemy.
Znowu się nie udało. Miałem jeszcze jeden horn w depot, ale w sumie potrzebowałem bestiarkę na Czakoje, więc wybrałem się na Grimlund. Był tam tylko jeden chłop, więc jakoś się pomieściliśmy.
O, jest! Fireproof horn, mamy to. Dobra, jeszcze, myślę tak, może jeszcze jeden zlecimy, co? Coś przeczułam, że za chwilę poleci drugi. Jest Fireproof horn drugi, nice! Lecimy dalej.
Bardzo szybko wbiłem Czakoje Tribe Wardeny i Tool Shapery do bestiarki, dropiąc przy tym aż 5 Fireproof Hornów. Dwa z nich oddałem widzom, a resztę zostawiłem na kolejne próby. W sumie to dostałem Tinderboxa od widza, więc ponownie mogłem spróbować szczęścia.
Dobra, uwaga. <laughs> To niezły, od razu go zepsuło. Idziemy. Jutro spróbuję następnego.
Dwa preje, jeden na depth, drugi na exp, a do tego hunting task. Takiej okazji nie mogliśmy przegapić. Tak więc od rana wjechały deadlingi. Dobrze w sumie, że znaleźliśmy Eda w ostatniej chwili, bo wszyscy zajęci byli przygotowaniem do świąt. Udało nam się jednak zrobić dwa refile przed SS-em i zabić Brokuła pod sam koniec. Nie przepadałem nigdy za deadlingami, ale w sumie przyjemnie się je biło. Jakoś super trudno nie było, a bestiarka leciała. Deadlingów scoutów jest dwa razy więcej na tym spocie niż spellsingerów. Możecie to mieć na uwadze, gdy trafi wam się jakiś prey. Jeśli chodzi o exp, to był całkiem przyzwoity. Z boostem i sprayem na spellsingery w piku miałem 6,3 kk. Jeśli byłby to prey na scouty, mógłbym pewnie dobić nawet do 6,8. Można powiedzieć, że bardzo przybliżone cyferki do katedry, przy czym tutaj nigdy nikogo nie ma i często spot jest wolny.
Profit z huntu też nie był jakiś zły. Problem tutaj jest z capem, bo jednak dosyć ciężkie przedmioty spadają z deatlingów. Większość z nich, jak i creature produkty, można od razu po huncie sprzedać u NPC na Grey Island. Uwaga tutaj, by nie sprzedać sobie czegoś cennego z ekwipunku. Przez ostatnie dni cena Tibia Coinów skakała od 9 do 10K, więc myślałem, że kaski powoli przestaną być opłacalne. No trochę się pomyliłem. Od tego momentu cena coinów cały czas skakała pomiędzy 7 do 9,5K, nawet teraz po 2 miesiącach serwera są one po 9,3K, ale nie wyprzedzajmy dyntki. Miałem w sumie 3 Fireproof Horny. Jeden już zamieniłem na Melting Horny, a po drugi Tinderbox dopiero poszedłem, a żeby zrobić trzeci horn, musiałem po Tinderboxa iść nubkiem.
Dawaj, dawaj! O kurde. Ale mnie jebło. Mamut mnie zabije. Dobra, jesteśmy. Dobra, go, go, go. Torpeda, dawaj! Patrz, jak biegnie. Przeżyjemy to, dobra, git. O nie. <laughs> Może nie przeżyjemy. Kurwa, padłem! Szybko, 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 lecimy po ciało. No. Gaz, gaz, gaz! No. To trzeba pomóc, a. <laughs> Dzięki. <laughs> Dzięki, dzięki, sorry, tak się rzuciłem szybko.
Mogłem spróbować ponownie oswajania.
Dobra, uwaga, łapię monta. I raz. Kurwa, zjadło. <laughs> Zjadło! Nie. 3, 1, 2. Kurwa! 3 poszły rogi. Zjadło mi wszystkie.
Kolejne 3 horny spalone, to już w sumie 6. Ciężko było o team, ale udało nam się jeszcze godzinkę skoczyć na Verliony, gdzie zrobiłem sobie hunting task na 400 Verlionów oraz dobiłem 260 level.
Level 260. No.
Gratki.
Cel na dzisiaj dobity, powiedzmy.
Porobiłem sobie daily bossiki takie jak mini bossy na Verlionach, Vere bossy na Edron, Urmahulu, Faceless Bane, Scarlet oraz Kroazur, gdzie przy okazji wbiłem weekend Frozarmawy do bestiarki. Wtedy też wywołał się raid Undead Jesterów Kazordoon. W sumie ten event trwał od 3 dni, ale zawsze jak pojawiał się raid, to byłem gdzieś na expie. Tym razem poleciałem od razu do Kazo i udało mi się wbić bestiarkę. Za 5 jesterów dostałem 10 punktów, wydropiłem worki, kilka części do lalki, a Jester Doll Head dostałem od znajomego. Może uda mi się zrobić całą laleczkę jeszcze w tym roku. 40 dnia wypadła akurat Wielkanoc, więc odpuściłem sobie całkowicie granie w Tibie. Mimo to odpaliłem sobie boosta i przygotowałem plan spalenia 3 godzin staminy na dwóch boostach po 30 Tibia coinów i jednym za 45, by po SS mieć kolejne dwa boościki następnego dnia. Plan był, by nadrobić zaległy dzień i wbić aż 7 leveli. Niestety druid zaspał i od samego rana staliśmy w depo. Ogarnęliśmy po jakimś czasie innego Eda i wybraliśmy się na Katasy. Nie było tam źle, poekspiliśmy 50 minut i...
Co jest? Znów mam laga.
Ej,
Halo.
Patrz.
Halo. O, laga miałem, zajebiście.
a, tu leżysz.
Wyjebało mi grę, nie?
Tak też team rozszedł się na śniadanie i nie mogłem ani trochę zrealizować swojego planu. Zwłaszcza, że zostało mi 10 minut boosta, przez co nie mogłem jeszcze przed SS wybrać kolejnego za 30. No cóż, zdarza się. Oczywiście po save'ie zostaliśmy jeszcze na godzinkę, bo tyle czasu miał druid. Udało nam się spalić buścika i wbiliśmy 6,5 miliona expa. W sumie robiliśmy coś koło 5,5 do 6 kk na godzinę. W pierwszym huncie profit nie powalał, bo mieliśmy tylko z 80k profitu do podziału, gdzie na następnym już sypało dość ładnie steel bootsami, butcheraxami i takimi tam, przez co wyciągnęliśmy 400k profitu. Druid musiał iść, więc skończyłem expa na 263 levelu. Byłem trochę zawiedziony, ale nic na siłę. Przynajmniej dobiliśmy bestiarkę na destroyery, a i pozostałych potworów z katasów wpadło naprawdę sporo. Kolejny raz wybrałem się na Chyllfroest, by spróbować szczęścia. Akurat dostałem od widza 5 hornów, więc czemu nie? Tinderboxa dostałem w drodze na wyspę, a drugiego wyciągnąłem z Daily Szkieleta, tak więc 3 kolejne próby oswojenia.
Ktoś wszystkie monty powyciągał. No wiesz, ja też bym... O, jest pierwszy mącik. Zepsuł się od razu, za pierwszym razem. Drugi. Zepsuł się! To już 8 zepsutych. Kurde, dobra, ostatnia szansa. 9 spalonych i te 3 ostatnie za pierwszym razem spadły. Ani razu go nie odmroził. Nice.
No cóż, to już w sumie 9 hornów spalonych i 3 dzisiejsze za pierwszym użyciem. Nieco nie fart. Wspomnę tylko, że w tym momencie cena melting hornu na Karnie wynosiła coś koło 100k za sztukę. Porobiłem sobie też daily taski, a po nich udaliśmy się na Jaula. Coś nas tutaj organizacja zawiodła, bo bardzo szybko zorientowaliśmy się, że...
To ja my tu mam druida?
A, właśnie.
Aha, to fajnie, żeśmy to ogarnęli. Ty masz tyle potów?
300 mam.
Jakoś to wytangowałem, zabiliśmy 3 Jaule, bo leczyły się dzisiaj jak szalone, a poszliśmy tylko w 5 osób.
Chyba nie ma.
Dobijać szybko.
Izgać. Dobra, leży. Nic.
Coś słabe.
Lorika.
Ja mam chestplate'a.
Ja nic.
Ta? Nice.
Nice.
Darobas.
Rozumiem, wyciągać, tak? Od razu.
Tak, wyciągaj i dawaj do...
Tak, wyciągam. Do ciebie.
Kurde, znowu. <laughs>
Jak już słyszeliście, to wydropiliśmy Ornate Chestplate, oprócz tego dwie loriki, dwa Ornate Mace oraz Dept Calcei. Przyzwoicie. W sumie to wspomnę, że tego dnia kupiłem Gold Pouch, który w sumie zasponsorowali widzowie. Działa on tak, że można do niego wkładać złoto, platynki oraz crystal coiny, a ogranicza nas tylko nasz cap, bo liczba slotów jest nieograniczona. Sam pewnie bym go nie kupił, gdyż uważam, że 900 Tibia coinów to lekka przesada jak za tego typu item. Poprawia on tylko lekko komfort gry, a nie tracimy capa na plecaki w eku. Po świętach jakoś nie mogliśmy zrobić dobrego hunta. Jak wcześniej nie mogłem zregenerować nawet 2 godzin zielonej staminy, tak teraz nie miałem jak spalić 3. Ten sam problem, brak druida z rana.
Na szczęście udało nam się zgrać jeszcze przed save serwerem i wybraliśmy się ponownie na katasy. Czekały nas tam do dobicia Grim Reapery i Dark Torturery, więc wszyscy chętnie pakowali suple na ten spot. Planowaliśmy przypalić 3 godziny zielonej staminy na expie i udało się. Prawie całość przypaliliśmy na katasach, a resztkę dobiłem sobie na Werelionach, na które miałem Prey. Dobiłem tym samym 268 level i tego dnia zrobiłem w sumie 15,7 kk expa. Całkiem nieźle. Akurat będąc na Lionach pojawił się raid Raptorów, więc skorzystaliśmy z okazji. Tak się złożyło, że brakowało mi jedynie dwóch sztuk Raptorów, a ludzi było naprawdę dużo.
Kurwa, co jest?
No bo się pojawiła fala smoków, to one gdzieś też muszą być.
Mhm, tak już pojawiła się, to musimy szukać.
Szukamy, szukamy teraz, no. Jest, jest, do góry, góra, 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 chodźcie, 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 lewo, prawo góra, prawo góra, jest.
Jest, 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 jest. Góra prawo, no. Dwa są, no. Pizgać,
A mnie
Mam.
pizgać.
wcześniej?
Tak, uderzyłem, dawajcie, ładujcie, ładujcie.
Przy tym, dobra, są.
Dobra, padły dwa, mam dwa
Bestiarka.
Nie.
bestiarki, jest. Ale tam, no, tam już ktoś stał, bloczył, wiesz.
Kurwa, nie zdążyłem.
Był gościu, no ale on ich nie bił, on tylko bloczył właśnie, to także spoko.
Udało mi się przy pierwszej fali dobić bestiarkę i zdobyłem aż 50 punktów. W kolejnych falach skanowałem teren, by pomóc członkom naszej gildii znaleźć jakieś jaszczurki. W drodze powrotnej akurat dobiły mi się też sandcrawlery, więc kolejne 5 punktów wpadło. Na dzisiaj to już tyle. Chciałbym wam przy okazji podziękować za tak pozytywny odzew po ostatnim odcinku. Postaram się zrobić wersję vlogową, lecz czasami będziecie mi musieli wybaczyć, jeśli akurat będą mniej ciekawsze dni lub jeśli wrzucę czasami zwykłe szoty. Zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Trzymajcie się i do zobaczenia na tibijskich szlakach. Piona!